Tam była Bibi i na blisko w nią strzelałem Piper, nie? A typ z mojej drużyny podał mi ultem. I ja tego nie wiedziałem i strzeliłem obok Bibi i był gol.
No dobra, no masz dużo zadaj obrażeń.
O, dziękuję. Nie chciałem się do pana zbliżać. <laughs> Ale do pani już tak. Nie załatwisz mnie. O nie, nie, nie. Ciekawe, czy to się liczy do zadań.
Nie, nie, nie liczy się. Ja tak Jessie robiłem i nie, nie.
Czyli wieżyczka? Nie, Jessie.
Co?
A, okej. Dobra.
No i nie liczyło się. Bo tak to ci się ult nie zbiera, rozumiesz, co nie?
No.
Kurde.
No, ale wygrałem chociaż.
W sumie no, to jest dobre. A w sumie to nawet nie. <laughs>
Gale mnie <laughs> zabił. Trzecie miejsce.
No dobra. Ostatni raz i otwieram skrzyneczki dwie. Mam nadzieję, że coś dropnie.
34 minuty jeszcze trwa.
Może mityczna postać pójdzie. Zobaczymy.
Może kruczek.
No, może kruczek. Zobaczymy.
Pana to. Myk, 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 myk.
Dobra, to tylko...
O, kruk. <laughs>
<laughs> Kruczek pójdzie. No, kruczek przyszedł.
Czy kruczek przyjdzie na moje konto? Kruczek przyszedł mnie zabić.
Tylko że do gry.
<laughs> Ale przyszedł na moje konto. <laughs> Nie?
Ona tam będzie kampiła i cię zabije.
No tak.
Znaczy, no nie, że zabije, tylko będzie do ciebie strzelała. <laughs> Ja tą najlepszą strzałę użyła na...
Nie jest taka bajka Awatar Legenda Anga, nie? I w ostatnich odcinkach ta Sozina, nie?
Znam, znam.
W ostatnich odcinkach Azula, ta siostra Zuko, nie?
No.
Wyglądała jak pijana. Normalnie tak chodziła. I miała takie oczy. Serio. Ja nie kłamię.
O nie, kruczek.
Dziękuję.
Dwa hity. Kruczek, dawaj.
Znowu wygrałem.
Tak, <laughs> znowu. Ja, kurczę.
Ja to dobry jestem. Raz, dwa, trzy.
<laughs> Dawaj na...
Teraz na trzy hity bije skrzynki. Super.
Uciekaj, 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 uciekaj.
Uciekaj, uciekaj, uciekaj. Zaraz, raz.
Raz, raz, raz. O kurde!
O ty!
O, ale...
Kruk ma... O, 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 o!
Nie!
Nie, nie.
I ale dobra, trzecie miejsce też jest. <laughs>
Jest!
Udało się. Daj.
36 minut równo.
O kurczę, no dobra, daj, ja otworzę wszystko.
Proszę. Duża skrzynka.
Wszystko pięknie. Duża skrzynia, uwaga.
Zasłaniam.
Ty otworzyłeś. Jest gadżet! Gadżet, dobrze.
Ty, to jest drugi gadżet.
Co? Ja nie rozumiem. No?
Każdy ma dwa?
Nie, nie, nie wszyscy. I zasłoń. 2, 3, 4, 5, 6! Pan P! I co?
A dzisiaj o nim mówiliśmy.
Ja pierdzielę.
Nie! Nie! Robimy screena?
Dawaj, no rob. To dobrze, że mamy to na YouTube nagrane. A zobacz, jakbyśmy nie na YouTubie tego nie nagrali.
Poczekaj.
Yeah, boy, udało się.
Dobra, kończymy ten odcinek. Opłacało się tak długo chyba, będzie opłacać się tak długo oglądać.
No dobra, no to pa!
Pa!